Dagmara Przybysz nie zasługiwała na to, co jej się stało. Dzisiaj jest sobota, piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ostatnio przypomniałem sobie o Dagmarze Przybysz, o której kiedyś przeczytałem kilka lat temu. W niniejszym wpisie chciałbym podzielić się swoimi przemyśleniami na ten temat i coś z tym związanego. Według różnych źródeł Dagmara Przybysz była szesnastoletnią Polką chodzącą do szkoły w Redruth w Cornwall, kiedy zmarła. Przyjechała z rodziną do Wielkiej Brytanii w dwa tysiące siódmym roku i przebywała tam przez dziewięć lat. Pomimo tego została zastraszona i wyzywana przez brytyjskie nastolatki, zanim popełniła samobójstwo. To niedorzeczne, że nazywały ją głupią Polką. Dagmara Przybysz nie zasługiwała na to, co jej stało. Na jej zdjęciach widać młodą, ładną blondynkę. Na pewno doceniłbym jej wyjątkową urodę i mądrość, gdyby była moją koleżanką bądź dziewczyną. To niepojęte, że brytyjscy autorzy wiadomości opisali wydarzenie Dagmary jako rasizm. Oczywiście, że należała do rasy białej tak jak większość Brytyjczyków. Chyba nie znają różnicy między rasą i grupą etnolingwistyczną. Naród polski cechuje się zarówno pięknością, jak i mądrością. Jak powszechnie wiadomo, najpiękniejsze dziewczyny świata są pochodzenia słowiańskiego. Najdłuższa rzeka w Polsce pod nazwą Wisła odgrywała istotną rolę w historii Słowian, więc prawdopodobnie przodkowie Słowian pochodzili z terenów, które stanowiły części współczesnej Polski. Co do mądrości narodu polskiego, w samym początku nauki polskiego dowiedziałem się, że Polacy są wyjątkowo mądrzy. Uważam, że w każdym polskim mózgu tkwią imponujące listy odmian ogromnej liczby rzeczowników oraz przymiotników w języku polskim. Jednak odmiana przez przypadki pozostanie pojęciem obcym dla zdecydowanej większości anglojęzycznych osób, w tym Amerykanów i Brytyjczyków. Moim zdaniem brytyjskie nastolatki, które zastraszały Dagmarę, to właśnie są tymi, które są głupie, bo nie miały pojęcia, jak mądrzy są Polacy, więc dochodzę do wniosku, że zastraszały ją, bo zazdrościły jej.